Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie. Fani Harry'ego Pottera z niecierpliwością wyczekują Dziedzictwa Hogwartu, dobrze zapowiadającej się gry RPG umiejscowionej w czarodziejskim świecie wykreowanym przez J.K. Rowling. Jednak miłośnicy gatunku w magiczny świat zagłębić się mogli już dwie dekady temu, bo na przenośne konsole Nintendo, Game Boya Color i Game Boya Advance pojawiły się adaptacje trzech pierwszych części, będące produkcjami inspirowanymi japońską odmianą roleplay. W 2001 roku na ekrany kin trafia ekranizacja powieści Harry Potter i kamień filozoficzny. Towarzyszą jej gry wideo, co jest dość typowe dla tamtego okresu. Prawa do stworzenia wirtualnych przygód młodego czarodzieja nabywa Electronic Arts, które zleca pracę kilku studiom w zależności od platformy. W ten sposób powstają cztery różne grywalne wersje Kamienia Filozoficznego: na komputery osobiste, na pierwsze PlayStation oraz na dwie wspomniane przed chwilą kieszonsolki Nintendo. Dla uzupełnienia informacji dodamy, że w 2003 roku dołącza do nich edycja przeznaczona na konsolę szóstej generacji. Zadanie stworzenia przenośnych produkcji powierzone zostaje studiu Griptonite Games. Na Game Boya Advance przygotowują niezbyt udaną grę akcji z elementami platformowymi. Za to na kolorowego Game Boya wypuszczają coś, co wyróżnia się na tle innych wersji. Najmniej zaawansowana technologicznie platforma oferuje unikatowe doświadczenie. Handheld od Nintendo poprzedniej generacji otrzymuje bowiem dość przyjemnego przedstawiciela gatunku RPG. I to właśnie roleplayowym przygodom Harry'ego przyjrzymy się dzisiaj. Nasza magiczna podróż zaczyna się tak samo jak przygoda każdego młodego czarodzieja. Od otrzymania listu z zaproszeniem do nauki w szkole magii i czarodziejstwa Hogwart. Następnie lądujemy na ulicy Pokątnej, by zrobić swoje pierwsze magiczne zakupy do szkoły. Po przygotowaniach rozpoczynamy czarodziejską edukację, w trakcie której trafiamy na tajemnicę związaną z tytułowym kamieniem filozoficznym. Tylko my możemy powstrzymać sami wiecie kogo od zdobycia tego artefaktu. Gra oferuje dużą swobodę w kwestii poruszania się po lokacjach. Nic nie broni nam już pierwszego dnia zwiedzić Hogwart od góry do dołu, łącznie z przylegającymi do zamku błoniami. Zaglądając w każdy kąt, mamy szansę odkryć sekrety nagradzające nas znajdźkami, takimi jak karty czarodziejów, eliksiry lecznicze czy inne pomocne w przygodzie przedmioty. Szkoła jest duża i łatwo się w niej pogubić. Nierzadko zdarzy nam się chodzić na ślepo, poszukując przykładowo sali lekcyjnej. Eksplorując, spotkamy również magiczne bestie reprezentowane chmurkami. Dotknięcie ich przeniesie nas na ekran potyczki.
Walka zdradza japońskie inspiracje gatunkiem RPG. Ataki wykonujemy w turach na przemian z przeciwnikami. Podstawową naszą bronią są zaklęcia. Te prostsze możemy rzucać bez ograniczeń, ale mocniejsze czary kosztują nas punkty many. W walce jest dużo losowości, bo mając szczęście zadamy obrażenia krytyczne, ale jeśli przyplącze się do nas pech, to przeciwnikowi nie zrobimy żadnej krzywdy, niezależnie od wybranego zaklęcia. Balans w grze pozostawia sporo do życzenia. Na pewnym etapie bez grindowania poziomów się nie obejdzie, a w najgorszym wypadku można utknąć w nieskończonej pętli umierania, gdzie przeciwnikowi nie zadajemy obrażeń, a on pozbawia nas przytomności jednym czy dwoma ciosami. Zazwyczaj w takich sytuacjach budzimy się w skrzydle szpitalnym, ale są fabularne momenty, gdzie odradzamy się tuż przed przegraną walką, bez szans na zwycięstwo, czy nawet podbicie poziomu postaci. I może zabrzmi to dziwnie, ale w czarodziejskim świecie Harry'ego najlepszym sposobem na trening jest walka z kurczakami. Te nieloty to zaskakująco dobre źródło punktów doświadczenia. Nowych zaklęć uczymy się na lekcjach, zdobywając poziomy postaci oraz znajdując ukryte księgi. Dodatkowo znane już nam czary możemy wzmacniać wraz z ich używaniem. Mocniejsze wersje kosztują więcej punktów many, ale zabierają też więcej punktów zdrowia przeciwnikom. Na naszą siłę bojową wpływ ma też ekwipunek, który wypełniać możemy w sklepie bliźniaków Weasley za sykle wypadające z pokonanych wrogów. W trakcie przygody walczyć będziemy w pojedynkach na zaklęcia z innymi czarodziejami, ale zdecydowanie częściej mierzymy się z magicznymi bestiami. Potwory dzielą się na gatunki, w ramach których podzielone są ze względu na siłę, symbolizowaną poprzez różnicę w kolorystyce sprite'a wroga. Nie zabrakło kart sławnych czarodziejów do zbierania. Tutaj jednak pełnią większą rolę niż tylko zaspokojenie potrzeby zbieractwa. Zestawy składające się z trzech konkretnych kart umożliwiają nam wykonanie specjalnego ruchu w walce. I na przykład w ten sposób możemy zmusić przeciwnika do ucieczki z pola bitwy. Należy jednak używać ich z rozwagą, bo karty tracimy po skorzystaniu z ich specjalnych właściwości. Od normalnej rozgrywki odciągają minigry, które urozmaicają zabawę. Do Hogwartu sami będziemy musieli popłynąć, kierując łódką, zdarzy się nam polatać na miotle i unikać zbliżających się do nas przeszkód. Nauka Wingardium Leviosa wymaga powtarzania ruchów wykonywanych przez profesora Flitwicka, jest odmiana gry w pamięć wykorzystująca karty sławnych czarodziejów. Możemy też złapać za kociołek i w ramach logicznej minigry warzyć eliksiry, ale nie ma co liczyć, że zaimponujemy tym profesorowi Snape'owi.
Twórcy całkiem nieźle poradzili sobie z ograniczeniami Game Boya Color. Mimo niskiej rozdzielczości wyświetlanej przez konsolkę, grafika jest czytelna, prezentuje się dobrze i nie brakuje w niej detali. Zabawie towarzyszą 8-bitowe wersje utworów Jeremiego Soula oraz oryginalne utwory skomponowane z myślą o przenośnej wersji Kamienia Filozoficznego. 2002 rok przynosi nam premierę kolejnego filmu z młodym czarodziejem w roli głównej. Harry Potter i Komnata Tajemnic. Kinowa premiera zachęcić ma graczy do sięgnięcia po portfele i zakup gier wideo opartych o drugą część przygód Harry'ego. Tym razem od razu pojawia się 5 różnych wersji. Na komputery osobiste, PlayStation 1, konsole szóstej generacji, Game Boya Advance oraz Game Boya Color. Historię śledzimy od momentu wizyty Zgredka w pokoju Harry'ego w domu jego wujostwa, aż do uwolnienia domowego skrzata po pokonaniu bestii zamieszkującej tytułową Komnatę Tajemnic. Po drodze będziemy świadkami wielu znanych ze stron książki wydarzeń, jak wizyta w norze Weasleyów, petryfikacja uczniów mugolskiego pochodzenia, czy przyjęcie z okazji rocznicy śmierci prawie bezgłowego Nicka, które spędzimy w towarzystwie duchów. Twórcy skupili się na usprawnieniu formuły i rozgrywka nie wprowadza żadnych rewolucyjnych zmian. Dalej możemy swobodnie eksplorować Hogwart, kolekcjonować karty sławnych czarodziejów czy ulepszać ekwipunek. Walki toczą się w trybie turowym, używanie zaklęć odblokowuje ich mocniejsze wersje, a zdobywanie poziomów wzmacnia bohaterów. Dobrze słyszeliście, bohaterów w liczbie mnogiej. Bo najważniejsza zmiana to wprowadzenie grywalnych kompanów. Teraz w walce towarzyszyć Harry'emu mogą Ron i Hermiona. Ich dostępność uzależniona jest od etapu historii, na którym w danej chwili się znajdujemy. Każde z przyjaciół dysponuje unikatową zdolnością. I tak Hermiona może pouczać pozostałą dwójkę, by zwiększyć ich statystyki, a Ron wykorzystywać swojego szczura parszywka do ataku. Co ciekawe, nie zapomniano o fakcie, że różdżka młodego Weasleya uległa uszkodzeniu po spotkaniu z bijącą wierzbą i w trakcie walki może się zdarzyć, że zwróci się przeciwko swojemu właścicielowi. Zdolnością Harry'ego jest identyfikacja przeciwników. Z nią związana jest księga Folio Bruti, zbierająca informacje o magicznych bestiach. To rodzaj encyklopedii i z niej dowiemy się, jakie rodzaje zaklęć zadziałają lepiej na poszczególne gatunki, a rzucania jakich powinniśmy unikać, bo będą nieskuteczne. Swoją drogą czary w menu walki otrzymały ikonki, dzięki którym szybciej można je zidentyfikować.
W Komnacie Tajemnic nie zabrakło aktywności pobocznej w postaci klubu pojedynków, gdzie mierzymy się jeden na jeden w czarodziejskich potyczkach. Pojawił się Quidditch, w którym obserwując boisko z boku próbujemy złapać złoty znicz. Zabawę urozmaicają również minigry. Pomożemy Weasleyom w odgnamianiu ogródka, najpierw wyciągając nieznośne stworzenia z ziemi, a potem przerzucając je za ogrodzenie. Będziemy łapać chochliki wypuszczone przez Lockharta, lecieć Fordem Anglią, aby dostać się do Hogwartu, czy grać w kręgle, gdzie za kulę służy głowa jednego z duchów goszczących na przyjęciu prawie bezgłowego Nicka. Filmowa wersja trzeciej części przygód Młodego Czarodzieja debiutuje w 2004 roku. Electronic Arts ponownie wykorzystuje posiadaną licencję i zleca przygotowanie gier na podstawie Więźnia Azkabanu. Decydują się jednak porzucić starsze konsole, dlatego PlayStation 1 i Game Boy Color nie otrzymują nowej gry. Zadanie stworzenia wersji na Game Boy Advance ponownie zostaje powierzone Griptonite Games. Stanęli oni przed wyborem. Czy tak jak w przypadku dwóch pierwszych części na GBA przygotować grę akcji, czy lepiej kontynuować serię RPG z Game Boy Color? Decydują się na opcję numer 2 i niewykluczone, że wpływ na to miało cieplejsze przyjęcie przez graczy wersji roleplayowych Kamienia i Komnaty. Zabawę zaczynamy w dziurawym kotle po ucieczce Harry'ego od Dursleyów. Podczas przygody będziemy świadkami wielu wydarzeń znanych z kart książki, jak przykładowo debiut Hagrida w roli nauczyciela opieki nad magicznymi stworzeniami, atak na portret grubej damy, czy wyprawa do wrzeszczącej chaty, aby ratować Rona. Wszystko naturalnie kończy się ocaleniem Hardodzioba sprzed katowskiego topora i Syriusza Blacka przed pocałunkiem przyprawiających o dreszcze dementorów. Przejście na mocniejszą konsolę przenośną pozwoliło uatrakcyjnić oprawę audio i wideo. Dzięki temu postacie i tła są bardziej szczegółowe. Muzyka zyskała na naturalności, choć straciła tym samym swój ośmiobitowy urok na rzecz technologicznego postępu. Sama rozgrywka nie uległa większej zmianie. Dalej walki toczą się w turach, ale zrezygnowano z pechowych uderzeń nie zadających żadnych obrażeń. Pole bitwy obserwujemy zza pleców naszych bohaterów. Zmienił się też system słabości i odporności. Teraz różne rodzaje zaklęć działają z określoną siłą. Skuteczność poszczególnych czarów sprawdzimy w Folio Bruti, gdzie przedstawiona jest w formie paska. Zmiany zauważyć też można w trakcie eksploracji Hogwartu i jego okolic. Jeśli zidentyfikowaliśmy przeciwnika i mamy uzupełniony wpis o nim w encyklopedii, to pokaże się nam on w świecie gry zamiast chmury dymu. Od razu więc wiemy, z kim przyjdzie nam walczyć. Zaklęcia wykorzystujemy już nie tylko w potyczkach, ale również do odblokowywania przejść i sekretów w lokacjach.
W pewnych momentach fabularnych stajemy przed wyborem, czy towarzyszyć Harry'emu ma Ron, czy Hermiona. To wiąże się z alternatywnymi ścieżkami, które będziemy musieli pokonać, aby dotrzeć do celu. Krokiem w tył jest liczba dostępnych w produkcji minigier, bo zostały przygotowane tylko 3. Czarodziejska wersja Jewelry, której stworzenie przypisuje sobie profesor Dumbledore, przepędzanie boginów oraz dementorów, co polega na wciskaniu klawiszy kierunkowych, oraz lot na hardodziobie, podczas którego musimy przelatywać przez obręcze. Zniknął niestety Quidditch, ale mogło to być spowodowane faktem, że rok wcześniej pojawiła się osobna gra dedykowana sportowi czarodziejów. Tak prezentują się roleplayowe adaptacje pierwszych trzech przygód Harry'ego Pottera. Gry wyróżniające się na tle tych, które trafiły na inne platformy. Pozwalają przeżyć przygody znane z książek i poczuć ten czarodziejski klimat. Dlatego jeśli chcielibyście trochę poczarować, to warto zastanowić się, czy zamiast za różdżkę nie lepiej złapać za Game Boya.